Te, ryju, wstawaj. Mamy szesnastkę do nagrania.
O kurwa.
Jak bakteria na pół. Jak solniczkę kładę na stół. Pić monsterka? Nie. To fu. A na koncie nie mam złotych stu. Czemu nie jestem bogaty? Nie jem kawioru, zarosłem włochaty. Tyle, że nie potrzebuję maty. Jak chcesz się spotkać, to dzwoń do taty. Mam w garażu cztery koła. Choć nie jestem szybszy od traktora. Weź nie myl tego z Audi. Na desce i jadę do piekarni. Energii więcej niż w promieniowaniu Sosnowca. Laski do mnie idą jak do bananowca. Jest gorąco, więc wyskoczę se na browca. Najpierw stawiam golema w drodze na Giszowca.
No to nominuję Michała i Wiktorię Miller, Maję Pawłowską i Patryka Owczarka. Czekam na wasze szesnastki. Siema.
Co ty robisz?